Słuchajcie, my w piątki zawsze chcemy wam opowiedzieć o tym, co fantastycznego dzieje się w kinie szeroko rozumianym. A to jest taki serial, który podbił wasze serca od Skazanej, potem przez tak zwane spin-offy, kiedy wyjęto jeden wątek, wątek Pati i postanowiono się zająć nim właśnie i rozłożyć go na czynniki pierwsze z fantastycznymi aktorami, z cudownymi rolami. I takie osoby mam u siebie.
Pati 1, a teraz przyszedł czas na Pati 2.
Pati 2!
Ciągnęłam się na maksa i chciałam powiedzieć, że ten piąty odcinek zaczęłam, ale myślę sobie nie. Zostawię go sobie na podróż pociągiem.
Na deser?
Na deser, tak.
To ściągnij wcześniej, bo tam zasięgu.
Ściągnęłam, no już zaczęłam oglądać początek.
W tych twoich pociągach to nie ma zasięgu. Słuchajcie, <laughs> Ditte Berkeley Schultz jest razem z nami, która wciela się w postać Anny. Cześć, dzień dobry. Almy, Almy, nie Anny.
Dzień dobry. Almy, tak.
I Blanka Kot, która gra Natalkę. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak powiedziałem Natalka, bo jesteś, no jako bardzo młoda weszłaś. Jesteś w której klasie?
Jestem teraz w trzeciej, idę do czwartej po wakacjach.
No właśnie, czyli jesteś młodą aktorką. Jak się wchodzi do tak silnego zestawu aktorskiego, jaki gra w Pati, tak bardzo kojarzonego, tak bardzo doświadczonego?
Znaczy jest to gigantyczne takie wyzwanie, ale też duża odpowiedzialność, bo jednak Pati jest serialem bardzo takim już, takim wręcz ikonicznym, że jej postać jest naprawdę bardzo uwielbiana i kochana, więc to jest duża presja, taka po prostu mentalna, że jednak ta moja postać już istnieje i ja muszę tak trochę tak po prostu no nie mogę zawieść widzów, no bo to jest jednak duża też społeczność, która po prostu uwielbia ten serial.
Mhm.
Ja też bardzo lubiłam Pati, zanim miałam szansę w niej grać, więc myślę, że to była duża taka odpowiedzialność, czułam taką odpowiedzialność.
Mhm.
Kiedy zostałaś zaproszona na casting, bo ktoś cię wyłowił, szukając kontynuacji z małej Natalki, potem pojawia się twoja postać już po latach grana przez ciebie, to pomyślałaś sobie, to żart, wzięli mnie, bo nazwisko, wzięli mnie, bo jestem podobna do tej Natalki z dzieciństwa. Przecież ja dopiero jestem amatorką. Czego oni ode mnie chcą? Czy ja podołam? Jakie myśli miałaś w głowie?
Znaczy, ja myślę, że raczej staram się nie mieć takich negatywnych do siebie, że jestem tylko amatorką albo właśnie takiego typu myśli.
Mhm.
Bardziej sobie myślę, że to jest wyzwanie, któremu ja muszę podołać. I byłam bardzo szczęśliwa, że dostałam tą rolę i w ogóle bardzo szczęśliwa, że dostałam się do drugiego etapu castingowego i cały ten proces był po prostu bardzo taki, byłam bardzo taka szczęśliwa i miałam dużą adrenalinę i myślę, że starałam się nie myśleć tak, że jakoś nie podołam, bo to nic mi nie
Mhm.
Nie dałoby.
pomoże,
Mhm.
Mhm.
ale byłam bardzo szczęśliwa, że też wchodzę jakby na plan z aktorami, którzy mają gigantyczne doświadczenie i po prostu Ola Adamska jest genialna i tak samo jak cała obsada jest po prostu.
Wyrosłaś z domu filmowego.
Mhm.
Mama operatorka, tata świetny aktor. Powiedz, czy oni nadzorowali to, jak ty się przygotowałaś, czy dali ci wolną rękę?
W moich przygotowaniach miałam bardziej wolną rękę. Myślę, że już starałam się bardziej samodzielnie podejść do tego projektu, no bo też W porównaniu do moich poprzednich, no to zawsze byłam z rodzicem na planie, zawsze to było jednak takie trochę, tak nie to, że nadzorowane, ale zawsze
Ale bezpieczniejsze, bardziej
Czuwanie.
takie było czuwanie, tak.
komfortowo.
A tutaj właśnie chciałam już bardziej tak dorośle i świadomie wejść tak właśnie w ten projekt i to było dla mnie ważne też, żeby trochę, znaczy wiadomo, że też rodzice mi bardzo się jakoś nie wtryniali, że tak powiem, podczas na przykład Wielkiej Wody, ale chciałam bardzo tak samodzielna być w tym projekcie.
Mhm. Ditte, ty jako doświadczona duńsko-angielska aktorka, która trafiła do bardzo polskiego serialu, gdybyś, pamiętasz siebie z tamtego okresu, wiedziałaś już, co chcesz w życiu robić?
<laughs> Nie wiedziałam, co chcę robić, ale tak jak mówiłam, Blanka, wcześniej, ja tak naprawdę się przygotowałam do tego, że ja chciałam być biologiem, marinem, like marine biologist.
Mhm. Mhm.
Na ostatniej chwili w Hiszpanii, ja mieszkałam w Hiszpanii i na ostatniej chwili zdecydowałam, że jednak chcę być aktorką.
Morskim.
Mhm.
Dostałam się bardzo szybko na studiach w Londynie. Miałam 17 lat. I po 3 latach studia właśnie czułam, że to nie do końca jest ten nurt w Londynie, taka industria, taki pośpiech, że to nie jest to, że dopiero po trzecim roku czułam, że jestem gotowa się więcej uczyć
Przemysł ten cały. Mhm. A.
Mhm.
i więcej się dowiedzieć. I to mi ściągnęło do Polski, wtedy to był ośrodek Grotowskiego i poznałam tam fantastycznych ludzi, z którym potem współstworzyliśmy zespół Teatr Zar, z którym pracowałam 20 lat.
Pracujesz głosem, jesteś też coachem, uczysz tego właściwego akcentu polskich aktorów.
Tak.
Chociażby współpraca z reżyserką Smoczyńską to tak twój wkład w ten nasz sukces.
Tak.
To bardzo fajne, ale teraz ktoś cię wyławia jako aktorkę i powiem ci, że twoja rola bardzo przekonująca dla mnie, przynajmniej osobiście. Nie wiedziałam, jak ty się zachowasz i czy złowisz Krystiana? No tyle chyba możemy zdradzić. <laughs> Czy on wyjdzie obronną ręką z tej znajomości, bardzo ciepłej?
Tak. Tak, to jest piękna rola, dlatego że mi się wydaje, ona jest malutka rola, ale jednak znacząca ze względu na to, że wydaje mi się, że ona postawia takim like a challenge, jak to jest, wyzwaniem, nie, dla ich relacji, bo tak naprawdę może Krystian mógłby zdecydować zostawić te wszystkie
Wyzwanie?
Mhm.
trudności, z którym się zmierza w Polsce i jednak wybrać taki bardziej komfortowy może życia w Szwecji, nie, z tą kobietą, a jednak...
Ale zobaczymy, co będzie. Bo nie wszyscy oglądali, wiesz.
Aha. A okej,
Tak,
O?
to jeszcze...
poczekaj, poczekaj, nie spoilerujmy.
Dobrze, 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 dobrze.
Blanka, słuchałaś przed chwilą Ditte, mówiłaś nam, że marzysz też, myślisz o studiach w Londynie. Zniechęciła cię?
Nie.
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 Nie, właśnie chcę ci powiedzieć, że ta doświadczenie jest fantastyczne. Naprawdę, że tam Nie tylko te studia, bo ja też uczę na uczelni w Londynie, nie? Są fantastyczni pedagodzy, fantastyczni nauczyciele i w ogóle ta doświadczenie, wyjście ze swojej strefy komfortu i tą wyzwanie życia za granicą jest świetne.
Tak. No,
Mów, mów.
nie wiem, w sensie, no, jakby mam świadomość tego, że to jest bardzo duże wyzwanie też tak mentalnie, no bo to jest inny język, też jestem bez moich bliskich ludzi tam, więc to myślę, że to może być trudne właśnie w takim doświadczeniu.
Mhm. Słuchaj, poradzisz
Dasz
Trudne, ale
sobie.
radę.
świetne. To ja ci powiem tylko tyle.
Pewnie.
Kiedy zaczęłam oglądać Pati 2 i pojawiłaś się ty na ekranie, nie miałam zielonego pojęcia, że to jest ta córka tego aktora, że ty nie jesteś zawodową aktorką. Myślałam, że złowili młody talent, który jeszcze się nie opatrzył. Więc wiesz, <laughs> wszystko przed tobą.
Czego ci z całego serca życzymy. Realizuj swoje marzenia i podglądaj takie osoby jak Ditte, która jest już bardzo doświadczona i fantastycznym pedagogiem także. A sprawdziliśmy to, więc wiemy co nieco.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.